Zastanawialiście się kiedyś, jak trudne decyzje potrafią zmieniać bieg życia? Bogna Sworowska, znana modelka i osobowość medialna, postanowiła otworzyć nowy rozdział w swoim życiu osobistym, rozstając się z partnerem, Rafałem Olbińskim, z którym tworzyła związek przez ponad dekadę. Choć początkowo przyznali, że pozostaną przyjaciółmi, Bogna nie ukrywała, że zamierza zaryzykować i spróbować być singlem, doświadczając tym samym uroku wolności. Para była znana na polskiej scenie showbiznesowej, a ich związek wzbudzał niemałe zainteresowanie mediów. Ich relacja była obserwowana przez wiele osób, choć przez długi czas unikali wspólnego pozowania do zdjęć. Dopiero podczas premiery spektaklu Pozytywni w Teatrze Imka zdecydowali się na wystąpienie jako para, trzymając się za ręce, uśmiechając do obiektywów fotografów. Rafał Olbiński, mężczyzna o przynajmniej dwudziestu czterech latach więcej niż Bogna, jest uznawany za światowej sławy artystę malarza, który przez długi czas mieszkał w Nowym Jorku. Z kolei Sworowska zdobyła dużą popularność jako modelka oraz dwa Vice Miss Miss Polonia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, odnosząc sukcesy nie tylko w kraju, ale i za granicą. W programie Pytania na śniadanie Bogna podzieliła się szczerze swoimi przemyśleniami na temat ich rozstania. Wyraziła, że od dwóch miesięcy cieszy się nowym stanem jako singielka, co potwierdziło jej wyboru dotyczącego zakończenia wieloletniego związku. Podkreśliła, że rozstanie było koniecznością, pozwalając obojgu na dalszy rozwój osobisty, z postanowieniem pozostania przyjaciółmi. Warto również nadmienić, że Bogna Sworowska za pośrednictwem mediów przekazała swoim fanom, jak ważne było dla niej to zakończenie. Związek z Rafałem Olbińskim nie był konwencjonalny, co sprawiało, że ich relacja taka mogła być inspiracją do poszukiwania samodzielnych ścieżek. Oboje partnerzy, mimo że spędzili ze sobą wiele lat, nigdy nie zamieszkali razem. Ta decyzja, choć rzadka w długotrwałych relacjach, okazała się dla nich odpowiednia. Bogna postanowiła otworzyć się na nowe możliwości i doświadczenia, a ich rozstanie zyskało nowy kontekst jako krok ku nieznanemu, który może przynieść wiele pozytywnych zmian. Interesujące, jak każdy z nas ma swoją unikalną drogę i jak wydarzenia w życiu mogą prowadzić do nowych odkryć o sobie. Zawsze warto łamać schematy w imię własnego szczęścia i spełnienia.